Cześć wszystkim, przede mną mam Samsung Galaxy A zero sześć i pozwólcie, że pokażę Wam, jak wyczyścić przeglądarkę na tym urządzeniu. Więc na początek otwórzmy przeglądarkę. W moim przypadku będzie to Google Chrome, ale nie martwcie się, ta operacja jest dość podobna we wszystkich innych powszechnie używanych przeglądarkach, więc teraz wszystko, co musimy zrobić, to... Dobrze, mamy to. U, wszystko, co musimy zrobić, to dotknąć tej ikony trzech kropek w prawym górnym rogu, więc dotknijmy jej i wybierzmy dane przeglądania. Więc tutaj mamy podstawowe opcje, które możemy usunąć, czyli uch lista stron internetowych, uch otwarte, karty, pliki cookie i tak dalej. Możemy zmienić zakres czasowy z ostatnich piętnastu minut na cały czas, a następnie dotknąć usuń. Kliknij więcej opcji, aby usunąć historię przetwarzania. Zaznacz, co chcesz usunąć i wybierz zakres czasowy. Jeśli chodzi o dane formularzy autofill, jeśli chcesz usunąć coś, upewnij się, że jest to zaznaczone, więc usunę wszystko. Możemy ponownie zmienić zakres czasowy, wybiorę cały czas, a następnie dotknę danych. Wróciliśmy do przeglądarki, co um, do przeglądarki, co oznacza, że właśnie pomyślnie usunęliśmy całą historię przeglądania. Dobrze, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny, a jeśli tak, to proszę kliknij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.